Pstryknięcie Iron Mana na końcu Avengers Endgame natychmiast stało się kultową sceną w M C U, jednak nie było najbardziej heroicznym momentem Tony'ego Starka. Jaki to był moment, dowiecie się z tego materiału. Zanim jednak o nim opowiem, to przywitajcie pięciu najnowszych subskrybentów na kanale. Jeżeli chcesz być na tej liście w kolejnym materiale, to wiesz co zrobić. Iron Man zadebiutował w dwa tysiące ósmym i był kluczową postacią dla sagi Nieskończoności. Miliarder, filantrop i playboy zakończył swoją historię, kiedy poświęcił życie, aby pokonać Thanosa. W jego poświęceniu było coś magicznego. Tony zaczął jako egoistyczny industrialista wzbogacający się na wojnie. Nie dbał o nikogo ani o nic. Kiedy organizacja Dziesięciu Pierścieni go porwała, przeszedł katharsis. Od tego momentu przysiągł chronić innych. Nie było łatwo, mimo dobrych zamiarów Iron Man popełniał błędy, co nie pozwalało mu zadośćuczynić za lata egoizmu. Jednak udowodnił, że jest innym człowiekiem, kiedy zdecydował się poświęcić życie dla większego dobra. Nieważne jak epickie, poświęcenie Tony'ego nie było jego największym heroizmem w Endgame. Ten moment to decyzja, aby ponownie założyć zbroję Iron Mana, kiedy wpadł na pomysł, jak podróżować w czasie, ponieważ koniec końców wcale nie musiał tego robić. Oprócz śmierci Spidermana wszyscy, na których mu zależało, przetrwali blip. Podczas gdy większość była w żałobie, Tony Stark wiódł dobre życie. Miał żonę i córkę. Był szczęśliwszy niż kiedykolwiek. Pepper przypominała mu, że są wśród tych rodzin, których aż tak mocno nie dotknęło to, co się wydarzyło, być może chcąc odwieść go od przyszłej decyzji. Ale po latach spędzonych razem Pepper wiedziała, że nie jest w stanie zmienić jego zdania. Nie oznacza to, że pstryknięcie nanorękawicą nie było heroiczne. Zrobił to, mimo że wiedział, że tego nie przetrwa. Jego decyzja była spowodowana adrenaliną i kilkoma innymi czynnikami, jak na przykład Doktor Strange, który przypominał mu, że jest to jedyna droga do zwycięstwa. Decyzja o powrocie na pole bitwy zajęła mu trochę czasu. Przemyślał to i wiedział, co może to oznaczać. Mimo że Tony odkrył, jak podróżować w czasie, to mógł zwyczajnie wytłumaczyć innym, jak to zrobić, a samemu wrócić do rodziny i do szczęścia. Nie musiał osobiście dołączać do Avengers. Mimo tego zdecydował, że im pomoże. Ironmana nawiedzały duchy przeszłości. Pragnienie odpracowania swoich decyzji jako egoista było zbyt duże i właśnie przez nie ponownie założył zbroję Ironmana. Kiedy był potrzebny, odpowiedział na wezwanie, co pokazało, jak bardzo się zmienił od dwa tysiące ósmego.
Mimo że nie był idealnym herosem, to ciągle i ciągle udowadniał, że zrobi to, co należy mimo swoich wad. A ty jak myślisz, co było największym heroicznym uczynkiem Tony'ego Starka w Sadze Nieskończoności? Napisz w komentarzu. Hej ty, jesteś jeszcze? Zaczekaj. Skoro mam twoją uwagę, to spójrz do góry, gdzie zobaczysz inne ciekawe materiały z kanału. A jeżeli jeszcze to oglądasz, to kliknij przycisk po prawej stronie, aby nie ominąć kolejnych materiałów. No i nie zapomnij odwiedzić sociali. Linki jak zwykle w opisie. Trzymajcie się, na razie.